Zależność jest boska. Tak byśmy mogli w trzech wyrazach podsumować dzisiejszą Ewangelię. Jezus Chrystus wobec swoich adwersarzy bardzo mocno wskazuje na to, że to co on czyni, nie jest jakoś w sprzeczności z Ojcem. Wszystko co czyni, wszystkie dzieła, wszystkie słowa, całe dzieło odkupienia jest w jedności z Ojcem, jest Jemu posłuszny, jest od niego zależny. A jednocześnie. Wiemy, że w godności, w chwale i w majestacie Jezus jest równy swojemu ojcu, jest równy duchowi świętemu. My często boimy się być zależni, boimy się być posłuszni, bo traktujemy to jako zamach na naszą wartość, na naszą godność. Jezus Chrystus nam pokazuje drogę zupełnie nową drogę królowania być jakimś niesamowicie ważnym, a jednocześnie posłusznym i poddanym. Często nawet i w zakonach posłuszeństwo, zależność bywa redukowane jedynie do jakiejś ugody, zastępowane czasem demokracją. A wiele przykładów ludzi świętych pokazuje nam, że droga Jezusa Chrystusa jest możliwa i nie umniejsza naszej godności. Mała Tereska sprzątała klasztor, zamiatała miotłom, a jednocześnie czuła się córką króla. Niesamowita prawda wynika z tej Ewangelii, że. Nie musisz być kimś, aby być kimś. Nie musisz być kimś, aby być kimś wyjątkowym. W oczach Bożych jesteśmy niesamowici, dlatego zachwyćmy się tą godnością, nie bójmy się też zależności i posłuszeństwa, zwłaszcza względem Boga.